Jechaliśmy tu z planem, jechaliśmy tu z nadziejami. Początek spotkania, stracona bramka, ale później było dobrze. Prowadziliśmy grę, mieliśmy sytuacje, naprawdę sytuacje, które powinniśmy prowadzić w tym spotkaniu. W drugiej części spotkania tak samo było, też była sytuacja, jedna, druga, nie, nie wykorzystaliśmy. Potem dominacja Korony, dobre zmiany w Koronie. U nas natomiast te zmiany nie były takie jakościowo, tak trzeba powiedzieć, jak, jak, jak w Koronie. Był to na pewno mecz, który, który był no, twardy, agresywny, ale dla nas przegrany i dla nas to, to jest na, najgorsze w tym, w tym wszystkim, że przegrany właśnie. Dziękuję.
Bardzo ciężkie spotkanie. Widzimy, widzimy od paru spotkań, jak obserwujemy mecze Ekstraklasy, jak mecze wyglądają. Naprawdę każdy zespół czeka, wyczekuje na pewien moment, na to, co się wydarzy i dopiero później podejmuje decyzję. Zmusza nas do tego no, to ostatnie kolejki, no, jak gdyby one pokazują, jak te mecze będą wyglądały. I nie inaczej było dzisiaj. Mecz się dla nas bardzo dobrze otworzył. Natomiast później to zespół Zabrza miał przewagę, którą nie tylko strzelił bramkę, ale jeszcze miał sytuację. Dla nas dobrze, że sędzia w czterdziestej piątej gwizdnął i mieliśmy trochę czas na pewne przemyślenia. Natomiast myślę, że, myślę, że druga połowa była bardzo dobra w naszym wykonaniu. Ja tutaj rzadko kiedy staram się pochwalić zawodników indywidualnie, ale naprawdę chyba po tym spotkaniu nie obrazicie się Państwo, jeżeli pochwalę Jovanowicza, bo to nie tylko bramka. On od, od początku ten chłopak chciał wygrać i dawał nam takie pozytywne impulsy. Jak cokolwiek się działo niebezpiecznego na boisku, Jowa był tam, gdzie być powinien. Jak była sytuacja, finalizował, dogrywał, ale szczególnie po zejściu Rafała, gdzie przyjął bardzo odpowiedzialną rolę defensywnego pomocnika, grał naprawdę bardzo, bardzo dobry mecz. Cierpliwy, wyrachowany. Cieszy mnie taki, taki poziom w tak ważnym meczu jak teraz. Oczywiście skoncentrowałem się tutaj na jednym zawodniku, ale również dwójka środkowych obrońców i tak po kolei mógłbym wymieniać. Bardzo ważna jest bramka na pewno Siergieja, bo on wrócił po długiej nieobecności, rozegrał dobre spotkanie na Termalice, a tym kolejnym meczem potwierdził, że jest ważnym, kluczowym zawodnikiem wręcz Korony Kielce i cieszymy się, że możemy na niego liczyć w tych kolejnych spotkaniach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.